Hejka, hej! Wspominałam Wam ostatnio o tym, że już mam kupon na dzisiaj i właśnie jest. Jeden zakład z mnożnikiem z 10 na 10 losowań, to samo co właśnie ostatnio. Tylko będą dwie inne tabelki, poza tym się nic nie zmienia. Oczywiście los, zobaczymy, czy coś tam zapiszemy pozytywnego. I siódemki właśnie mamy, ale dziewiętnastka, więc zobaczymy, jak się spisze dziewiętnastka, oby fajnie. Ale zaczniemy oczywiście od Keno. To zaczynamy. A więc musimy mieć albo jedną, albo 5 i więcej, albo nawet wcale. I wtedy też coś mamy. Leci tabelka. Mnożnik mamy podwojony. I tak, jedynki nie ma. Liczba 3 jest, piątka nie pojawia się, szóstki nie ma. Mamy dziesiątkę, mamy dwie na chwilę obecną, 12 nie ma. Mamy trzecią, mamy kolejną i mamy minimum. I czy będzie więcej? No nie, ale minimum podwojone, no to 4 zł jest. Zaczynamy, ok, oby tak było dalej i lepiej oczywiście. Kolejna tabelka i tu mamy właśnie szansę na lepiej, bo mnożnik 3, chociaż podwojony też fajny. Jedynki nie mamy, trójka jest, piątki nie ma, szóstki nie mamy, dziesiątki nie ma, 12 nie ma, 14 pojawia się, 32 nie mamy, więc już na tym etapie wiemy, że nie ma szans. Tutaj była kolejna i kolejna, no to jednej tutaj nie było, zabrakło do minimum. No to kolejna tabelka i tu już mnożnik podstawowy. Ale czy będzie cokolwiek chociaż? Jedynki nie mamy. Liczba 3 jest, piątka nie, szóstki nie mamy, dziesiątki nie ma, 12 nie mamy, 14 nie ma, 32 nie ma. Tej liczby nie ma i uwaga, nie ma ostatniej i dzięki temu mamy chociaż minimum, bo była tylko jedna liczba, podstawowy mnożnik, a więc 2 zł zostaje. Kolejna tabelka i też mnożnik podstawowy. Jedynki nie mamy, trójki nie ma, piątki nie ma, szóstka jest, dziesiątki nie ma, 12 nie pojawia się, 14 nie ma, 32 nie mamy, tej liczby nie ma i nie ma. No to też minimum, bo była tylko szóstka, no to 2 zł, bo też podstawowy mnożnik, to tak jakby go nie było.
Kolejna tabelka i tu mamy mnożnik 3. Zobaczymy. Jedynki nie ma, trójki nie ma, mamy piątkę. Nie ma szóstki, dziesiątki też nie ma. Tych liczb nie mamy. 32 też nie, tej nie ma i o, i znowu to samo. A nie dokładnie to samo, ponieważ tu mamy mnożnik, więc mamy szóstkę. Bo mamy tylko jedną liczbę, 2 złote, ale mnożymy, więc szóstka jest. No dobrze. Kolejna tabelka i tu mnożnik podstawowy już. Jedynki nie mamy, trójki też nie, nie ma piątki, szóstki nie mamy. Mamy dziesiątkę, 12, no to już mamy dwie. Tej nie ma, nie ma. Mamy trzecią, no właśnie, za mało i tej ostatniej nie było. To tutaj na pewno się nie udało. Kolejna tabelka, mnożnik podwojony, jedynki nie mamy, ale trójka jest, piątki nie mamy, szóstki też nie, mamy dziesiątkę, mamy dwie, 12 nie pojawia się, 14 też nie, 32 nie ma, mamy kolejną, ale trzecią i no i tak samo wyszło jak w tamtym losowaniu. Dokładnie tak samo było dosyć, no może nie blisko, ale właśnie trzy liczby były i się nie udało. Kolejna tabelka, mnożnik podstawowy, jedynka, nie ma jedynki, trójki też nie, piątki nie mamy, nie ma szóstki, dziesiątki nie mamy, 12 nie, pojawia się 14, oby tak zostało, 32, no niestety mamy dwie i na tym etapie widać, że nie mamy szans. No i trzecia liczba, ta ostatnia wpadła, a to oznacza, że niestety losowanie nieudane. To zobaczymy kolejne losowanie. Mnożnik fajny, mnożnik 3. Jedynki nie mamy, trójki też nie, ale piątka jest i nawet szóstka. Mamy dwie dziesiątki nie mamy, 12 nie pojawia się, 14 nie ma, 32 nie ma. Aha, no to mamy trzecią i tyle. Tutaj się nie udało. I już ostatnie losowanie. Mnożnik 3, no to fajny mnożnik. Nie oby z niego skorzystać. Tak na koniec. Jedynka nie pojawia się, trójki nie mamy, piątki nie ma, szóstki nie ma, dziesiątka nie pojawia się, 12 nie ma, 14 nie, 32 nie mamy, tej nie ma i I jest. Nie mamy żadnej liczby, a za to płacą szóstkę, ale mnożymy, mamy 18 zł. No w końcu nieco lepiej wyjdzie to Keno, ale podsumowanie na koniec. Póki co zobaczymy, jak tam będzie z tym losem i siódemki, czy będą, czy nie. To szukamy. 24. Nie mamy. Kolejna liczba. Nie ma. 12. Jedenastka jest, ale 12 nie widać niestety. A może 19? No nie, była 18. 39. Nie mamy. 33 też niestety nie ma. 45 nie ma. I ostatnia szansa, ósemka, ale my takich niskich nie mamy. No to niestety znowu los na nie. Zobaczymy. Ostatnia szansa w siódemkach. I wiadomo, im więcej siódemek, tym lepiej. Oby jakaś była, chociaż jedna, to też będzie dobrze. Szukamy, szukamy. Tak, tutaj na pewno siódemki nie ma. Nie mamy. Nie ma. Też nie ma. No to idziemy dalej. Niestety. I znowu bez siódemki jesteśmy. Coś w tych miejscach zawsze te dwa pola są jakieś ciężkie. Ale tu zawsze idzie właśnie lepiej. Ale niestety bez siódemki. No tutaj też coś nie tak idzie. Nie ma. Nie ma. No tutaj też nie mamy. Siódemki nie ma, tutaj nie mamy. I ostatnia szansa. Niestety siódemki nie użyliśmy ani jednej. Ale chociaż dzisiaj za to Keno lepiej. A zobaczymy, jak lepiej na łącznym podsumowaniu.
I w Keno udało się uzyskać 32 zł. Niestety 8 zł na minusie, jeżeli chodzi o samo Keno. A doliczając dodatki, no to mamy minus 28 zł. Nie obyło się bez minusa. Szkoda. No i też jest piątek, zakończenie już tych zmagań, jeżeli chodzi o dziesiątkę i 10 losowań. Pomyślę, co tam dalej. Ale mam nadzieję, że będą to udane pomysły, tak żeby w końcu wpadało coś wielkiego. Ale to oczywiście też liczy się zabawa. I mam nadzieję, że Wam się to będzie podobało. Dziękuję za obecność. Nowe osoby zachęcam do zostawienia subika. Będzie mi miło. No i życzę Wam właśnie miłego weekendu. Pa!